Owca by się wypowiedział, jak zdrówko.
Ej, zanim owca się wypowie jak zdrówko, chciałbym pozdrowić Pawła Sikorę, który zapierdala z gruzem.
Zobaczymy.
Jak jebana ciota.
I prawie
Pozdro.
Z
Gramy, dawaj.
No a teraz owca możesz się
gruzem, dawaj.
No zobaczymy, na razie to wiesz, za wcześnie, żeby się
wypowiedzieć zdrówko.
Gramy czy zmieniasz coś?
wypowiadać jak z, ze zdrowiem. Nie, ja to mogę grać od razu.
Dobra, i tak się...
Zobaczymy, no. Będziemy próbować na siłowni.
Kiedy wracasz?
Jest?
Nie wiem.
Kiedy powrót na siłownię?
Nie wiem, trudno jest mi powiedzieć.
Ja bym odczekał trzy tygodnie.
Zastanawiam, kusi, to znaczy...
Dobra.
Pamiętajcie, zdrowie to największy kapitał. Kurwa, dwa dni posiedziałem na internie w Praskim. Chuj, siłownia wyleciała z głowy. Priorytet na zdrowie się zmienił, także... Nie wiem, może w przyszłym tygodniu będę spróbuję wrócić.
Jutro.
No, jutro to nie.
Nie, w poniedziałek wieczorem z sakerem na gładki.
Dawaj teraz, kurwa.
Właśnie, no.
Dawaj dzisiaj idziemy na tej. Yy, na Puławskiej jest dwa cztery siedem.
Weź tam.
No, ale w, być może za, no, za dwa tygodnie mam nadzieję, że już za tydzień, no, w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że coś już z tego będzie spalone. Kurwa.
Kurwa, tak coraz gorzej się robi z tym gównem.
Będzie dobrze, nie? Oni mówią, że kurwa, no.
Oni powiedzieli kurwa.
Do...
Ale coś mia... ale tobie coś zabolało cię z sercem, czy miałeś takie wrażenie?
Nie, nie. Miałem po prostu... Dobra, pojadę bar do Barcelony, albo nie, czekaj.
Czekaj, a bo czekaj, bo ja sobie miałem Chelsea wybrać.
Kurwa, ale trudny wybór.
Co ty robisz?
Nie, nie wiem co wybrać.
No robi gay porno.
Jakiś kurwa film nagrywasz? Czy to jest zdjęcie? Czy kurwa co?
Dobra.
Film.
Chuj z tym wszystkim. Legia Warszawa.
No właśnie, wygrała czy przegrała? Bo nam się mecz zawiesił.
<laughs>
A, dobra. Z Legią grasz?
A?
Jeszcze przegram z Legią, to będzie wstyd.
Robur. Kameraman.
Dobra, to
Robur, reżyser. Patrz, pokaż im jak świruje ten ekspert.
Co tak jasno, a?
Co, co on kurwa świruje?
Na bogato.
No.
Ej, ja to spierdalam, bo głodny jestem.
Sorry.
Kurwa, śmietnik. We, weźcie mu, dajcie byle co, jakiś plastik.
Nie no właśnie kurwa nie chcą kebaba zamawiać.
I to się nie chce jeść.
Kebab. No to się chce srać. Już za dużo dzisiaj zjadłem. No.
No gdzie on jest, kurwa?
Po... No i musisz skręcać.
No!
Mijacie bramki.
Och!
No jak mijamy? Przecież <laughs> mamy to robić.
Ten robot, bo... No dawaj, po, no. I skok. No. Pominęliście skok. <laughs> Pojebana gra.
<laughs> Jak wy kurwa wyglądacie, to nie mam pytań.
I skok, skacz!
Zobacz, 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 idzie, idzie!
Jak przesko... Przeskoczyłem, co po mi?
O, owca, owca skoczył.
Już na mecie jestem, patrz.
O, teraz dawaj owca skacz. No i idealny skok.
Idealny skok.
Jak Małysz. Kur... <laughs> Tylko pro.
Napierdalaj!
Owca miał idealny start.
Mnie to słabo wyczuwa. No jak nie widzę się to.
Mhm.
<laughs> Co jest robię?
Na czuja na kurwie.
Robur, skacz!
No gdzie jeszcze daleko mam, kurwa.
Dawaj! No, pominęłeś, mówiłem ci skacz.
Och ty kurwa, pominąłem. Skurwysyn.
Ja pierdolę, pomijałem tą bramkę.
Ja to mostem cały czas jadę.
No to chuj skakać.
No jak pominięty?
Bo jak skaczesz, to dalej se lecisz, nie? Jesteś jak Małysz wtedy.
Patrz, Robur na boku.
O, mijam, ja nie widzę ich.
A to w te chorągiewki trzeba wjeżdżać?
No jak pominięty?
Między, nie. Ale Robur jest pierwszy.
Remis.
No. Ciesz się.
Już się spociłem. Po chuj ta szafa.
Kurwa, ten cały czas mówi. Mówisz cały czas, że nie widzisz, a wygrywasz. To ty lepiej, że nie widzisz.
Dawaj, dawaj!
Co tak wolno?
Patrz.
Co ja tak z tyłu?
Może to działa jednak.
Musisz nogami chyba bardziej.
Ty, zaraz.
Ten już przy skoku w ogóle.
Idealny skok.
Ja też!
Robur to już się wdrożył.
O kurwa.
Idealny, kurwa. Patrz, patrz, patrz i moja.
Jak mi zajebał w ryj.
Ale on to zrobił.
Ty no przejebie jak chuj. Kurwa.
Jezu, ja się zgrzałem.
Ten człowieku, ile przewagi ma.
Jak mi zajebałeś w ryj, jest na kamerze.
To, so, to sobie spróbujcie teraz w futbolu. O, to jest dobra nuta.
No.
No dobra, to owce. Przejebałem.
Мы хардбас в ваш дом приносим. Один четыре восемь восемь. Мы хардбас в ваш дом приносим. Мы хардбас в ваш дом приносим. Один четыре восемь восемь.
Ложись! Сейчас рв...
Kto ma serw? Ty masz. Musisz rzucić.
Ja. Musisz podrzucić i pierdolnąć.
Here we go.
O tak. I pyk. A pięknie. No i już punkt błąd.
No co jest?
Jezu, z kim ja gram?
No.
No weź spierdalaj w bok. Przesuń się. O kurwa.
Odbijaj. No. Dobra, już się wszywacie.
Dawaj owca, dawaj!
No jak ja pro... nie prowadzę ja?
Nie.
Bo ja chyba nie wiem, czy wy nie na odwrót przypadkiem grać.
O kurwa.
To jest lepszy ode.
Dobra, na razie tego nie ruszam, no, nie ruszam, nie ruszam, ale można do tyłu jeszcze wziąć.
A, out. Aucik. O.
Mhm.
No co nie można wykryć w podłodze? Co mam tu na podłodze, kurwa?
Może?
Chuj.
Wstań.
Wstań!
Biegnij!
To nie działa.
W miejscu musisz biec, a nie do przodu.
Nie do przodu.
No dobra
A to jest...
I teraz robisz dwie
tam.
Robur się wpierdoli na ten stół zaraz.
muchy. Okno przez okno wyjebie go w ogóle po, na podwórko.
Dzida, kurwa.
Dobra, ogień.
Prawą rękę w bok. Kucnij.
Nie, no już chuj, kucaj.
Kucnij.
Czemu ja kurwa nie gram? I wstań teraz.
No teraz kurwa.
Już, no bo tam masz odliczanie.
Tak.
Dobra, ręka mnie boli.
Ty, kurwa, widać.
No.
Pierwszą rzuć, póki się jeszcze nie spaliła konsola.
No kurwa, pierdolona.
Dawaj,
Fura! Tu będzie pip na pewno.
Pip, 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 pip. No, zostałem, a chuja, kurwa, w ogóle nasrajmy to wszyscy. Jeszcze może podnosić tą rękę.
O, cześć.
Nagrałeś, że jest kobietą?
No, zobaczymy.
To może pokaż jego rzut, a nie tam, kurwa.
Nie no, musi być dowód, co nie?
pięćdziesiąt cztery. Kurwa.
Ten w ogóle jak rzucił. No, kurwa, jebie, ja pierdolę. Weź tu w takiej atmosferze graj.
Skitu jest źle. Jest źle, kurwa.
Kurwa.
Under the dome. Wszyscy się duszą gazem.
Jest nagrane.
Dawaj, Rudy, napierdalaj.
Robercik, to jest twoja chwila prawdy.
Kurwa. Ósma.
Już oczy szczypią, kurwa.
Ta ósma, kurwa.
Tak jebie.
Ja to śpię przy zamkniętych drzwiach tam w sypialni, pierdolę.
No kurwa, ty jeden i jeden.
Zamknij już te drzwi.
Chuj, tam balkon jest otwarty.
Tam wleć.
To jest kurwa przeciąg, żeby stamtąd tam wleciało jakieś powietrze, to tylko czuję smród.
No.
Dawaj, nagrywa jak saker wygrywa.
Wygram jak chuj, czuję.
Dawaj, no wygra już.
Proste, że wygrał.
Z dwadzieścia minut nagrywam.
Weź kurwa nie nagrywaj.
Wieteska.
Kurwa no obok.
Ja pierdolę.
Owca, dawaj szybko.
No to nie da się wygrać, to, spe to specjalnie te...
Murzyn.
Kurwa no.
Znowu weź tam zostań dłużej. Bądź człowiekiem.
Hm.
Gazy rzecz ludzka. Dobra, wystarczająco po
Nie, jeszcze nie.
Nie, bo se sypialnię se zasmrodzę.
Teraz!
Jeden. Dawaj, Robur.
Fura, kurwa. Jeszcze skóra.
Fura, skóra i komura.
No i będzie git.
Nie chce mi się tak siadać i wstawać cały czas. Męczy mnie to.
Idę. Idę.
Wszyscy są zestresowani, kurwa. Srają od siebie.
Dawaj Robur na pałę, szybciej tak trafisz.
Celuj w środek, na bank trafisz tak.
<laughs> No.
Patrz.
Jebany.
No, wygrałem! Pokaż to jeszcze raz. <laughs>
O, dalej gramy.
Nie.
O kurwa.
Nie no, kurwa.